Uważa, że nie powinnam mieć współlokatora. Jesteśmy tylko przyjaciółmi. Ale. Rozumiem go. Moi lokatorzy zwalniają wkrótce mieszkanie, więc będę mógł wrócić do siebie. Nie podoba im się? Będą mieli dziecko i potrzebują więcej przestrzeni. A że odchodzą wcześniej, to przepada im zaliczka. Nieźle, co? Tak, ale nie ma pośpiechu. Możesz zostać, jak długo zechcesz. Dzięki. Za co? Będę tęsknić. Ja też. Cieszę się, że spełniasz swoje marzenia. I że masz chłopaka. Bo Sebastian jest twoim chłopakiem, prawda? No wiesz, takim formalnym chłopakiem, czyli partnerem, to nie. Ale czuję, że wkrótce nim zostanie. Nie jedziesz do pracy? Nie zostawię cię samego. Pojadę do firmy dopiero, gdy dzieci wrócą. Więc po szkole prosto do domu. Pośpieszcie się. Kocham cię. Ja ciebie też. <tuszy> Dla rozrywki. Co to? Odtwarzacz muzyki. Dzięki, stary. Do zobaczenia. Nie będziesz mieć problemów? Chyba nie. Ty jesteś ważniejszy. Pojadę z tobą do Marino. Nie chcę, żebyś wpakował się w tarapaty. Załatwcie to lepiej po dobroci. Chciałbym, ale nie mam wyboru. Jeśli ich nie pozwę, w życiu nie wypłacą mi odszkodowania. Może szukają dla ciebie specjalisty. Już ja ich znam. Pracuję w archiwum. Przeglądam papiery i wiem, że mają sporo na sumieniu. Lepiej, żeby mi zapłacili, bo pożałują. Nie mi. tylko weź to, co ci się należy. Jestem bezużytecznym ślepcem, który nie potrafi nawet sam się poruszać. Firma nie może mnie lekceważyć. Nie wiem co powiedzieć. Adwokat zaraz to będzie. O możesz mi się przebrać? Muszę się dobrze prezentować. Włożysz garnitur? Tak. Obejmij mnie. Dziękuję. Podoba się wam? Jest śliczny. Zazdroszczę ci. Ja też chcę taki. Ja też. Dlaczego? Bo są chwile, którymi należy się dzielić. Polecam wam ten nowy telefon. Nowy Blackberry Messenger ma mnóstwo ciekawych aplikacji. Trzeba być na bieżąco. Może pójdziemy uczcić mój zakup ciasteczkiem i kawką? Nikogo nie ma. Jest jeszcze wcześnie. To idziemy? Idziemy. Dziewczynki, Cindy. Cindy! Gdzie jesteście? Żadna nie pilnuje gabinetu Adriana. Pewnie poszły na kawę. Trzeba będzie dać im klapsy. Nie wiedziałam, że już wróciłaś. Przed chwilą chciałam przywitać się z Adrianem. Nie ściskaj mnie tak mocno. Stęskniłam się za tobą, puść mnie. Ja też idę do dona Adriana, a z tobą muszę porozmawiać. Na pewno układa się między wami? Nic się nie zmieniło. Ja też mam ci do przekazania różne nowiny. Tylko najpierw omówię z Adrianem. Może przyjmie nas razem? Chodźmy. A cóż to ma znaczyć? Gdzie jest Adriano? Mój szwajer poszedł na urlop. Dopóki nie wróci, ja będę pełnił obowiązki prezesa Grupo Imperio. Kobiety szczycą się wrażliwością, ale czasami są bezlitosne. Mój szwagier cierpiał po pani zniknięciu. Nie wiecie, jak bardzo możecie zranić zakochanych mężczyzn. Ale guzik was to obchodzi. Niech pan nie zgrywa męczennika. Pamiętam, ile tonita przez pana wycierpiała. Nie odbiera. Jeszcze dziś oficjalnie ogłosimy, że pan Ramos Arrieta będzie pełnił obowiązki prezesa podczas nieobecności Don Adriana. Kiedy wraca? Nie powiedział. Nie popieram tej decyzji. Nie szkodzi. Mój szwagier zostawił mi pełnomocnictwo, w którym przekazuje mi swoje obowiązki. Znikam na parę godzin. A oni wywracają całą firmę do góry nogami. Nikt mnie nie zapytał o zdanie, a ja też jestem wspólniczką. Wiesz co? Chodźmy stąd. Proszę. W najgorszych snach nie spodziewałam się czegoś takiego. Z dnia na dzień został ślepca. Tak mi go żal. Okropność. Nie wiem, co będzie, jeśli tata nie odzyska wzroku. Załamie się. To straszne. Najgorsze, że nikt z firmy go nie odwiedził. Będę musiał pogadać z ojcem. Zrobisz to dla mnie? Dla ciebie wszystko, mój skarbie. Pomogę twojej rodzinie. Nie jesteś sama. Tu nie jesteś sama. Kocham cię. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Myślałam, że dłużej wam to zajmie. Szybko wróciłeś i w dobrym humorze. Myślałam, że się wkurzą i wytoczą najcięższe działa, a oni byli bardzo mili. Prawda, mecenasie? Firma stara się uniknąć procesu. Wiedzą w jakich warunkach pracują ich ludzie i nie chcą skandalu. Myślę, że uzyskamy od nich sumę, której pan zażądał. To mi się podoba. Nie zależy nam na milionach. Kochanie, nie wtrącaj się. Okay. Niech zapłacą tylko tyle, ile ci się należy. Nie możemy przeciągać struny. Pójdę już. Będę w kontakcie z firmą Merino. Dam panu znać, jeśli coś postanowią. Do widzenia. Odprowadzę pana. Dlaczego spierasz się ze mną i to w obecności adwokata? Próbuję coś wskórać. Nie spieram się. Po prostu dziwnie się czuję. Mówimy o ojcu Daniela, chłopaka Jennifer. Nawet nie pojawił się na tym spotkaniu. Ma w nosie, co się dzieje w firmie, więc mój los tym bardziej go nie obchodzi. Myślę, że nie powinniśmy na razie mówić dzieciom o pozwie i negocjacjach z firmą. Jak tylko wrócą, pojadę do biura. Obiad jest już gotowy. Jeśli nie zdążę ci go podać a propos jedzenia, wyjści i powrotów. Nasze życie bardzo się teraz skomplikuje. Może byłoby lepiej, gdybyś zrezygnowała z pracy w grupie Imperio. Co za palant. Panoszy się jak prawdziwy prezes. Tylko dlatego, że Adriano poszedł na urlop. Szybko dorwał się do władzy. Nerwy w niczym nam nie pomogą. To kretyn, kombinator i oportunista. Ale nic więcej nie powiem. A wiesz dlaczego? Z szacunku do ciebie. Mam ochotę udusić drania gołem i rękoma. Nawet but mi spadł. Meble nie są niczemu winne. Przestań je kopać, bo zniszczysz sobie pantofle. To potrwa tylko parę dni. A znając Plutarka, nie sądzę, żeby zrobił coś głupiego. Nigdy nie wiadomo. Przez niego będzie nam trudniej zdobyć dowody niewinności Juana. Jest coś, co bardziej mnie teraz niepokoi. Powiedz mi, ale tak szczerze, dlaczego nie układa ci się z Don Adrianem? Nie chcesz już wejść za niego? Od początku wiedział, że nie kocham go tak mocno, jakby tego pragnął. A teraz ślub zbliża się dużymi krokami. Rozumiem cię. Ze mną i Plutarkiem było podobnie. Nigdy nie przestałam kochać Juana. To się nazywa prawdziwa miłość. Czuję, że ty... Kochasz kogoś, ale nie do Adriana. Powiedz mi prawdę. Jesteś zakochana w innym mężczyźnie? Zobacz? Powinniśmy zrobić zebranie personelu, żeby się lepiej poznać. Dwuosobowe zebranie. Rozumiesz? Nie za bardzo. Możesz mówić jaśniej? Czego ty chcesz ode mnie? Niewłaściwie pojmujesz moją uprzejmość i sympatię dla ciebie. Tak to jest, kiedy staram się być miła dla innych. Nie lubię owijać w bawełnę. A ty nie jesteś niewinną panienką, więc bądźmy ze sobą szczerzy. Wiem, że mam nieodparty urok. Po co tak komplikować sprawę? Ależ ty masz wybujałe ego. Podziwiam Twoją pewność siebie. Jesteś takim maczą. Świetnie, Rebekito. Musimy mieć chociaż jedno źródło dochodu. Dostanę mnóstwo kasy od firmy. Nasze problemy się skończą. Będziemy mogli nawet otworzyć własny interes. To kiepski pomysł. Poradzimy sobie. Jeśli odejdziesz z pracy, będziemy cały czas razem. Super, prawda? Nie. Nawet nie wiemy, czy wypłacam ci to odszkodowanie. Słyszałaś, Mecenasa. Spotkała cię wielka tragedia, a ty ją bagatelizujesz. Istniesz plany na przyszłość. Najważniejsze, żebyś wyzdrowiał. Najważniejsze jest, żebyś się wyzdrowiał. A jeśli nie odzyskam wzroku, moje dzieci nie mogą mnie pielęgnować. Powinnaś odejść z pracy. Ale zostawiam to Twojemu sumieniu. Zapewniam cię, że w moim życiu nie ma innego mężczyzny. Nie dlatego chcę odwołać ślub. Zastanów się jeszcze, powinnaś podjąć decyzję zgodnie z tym, co dyktuje Ci serce. Tylko nie oszukuj do Nadriana, bo nie ma nic gorszego niż kłamstwo. Brakowało mi takich rozmów z tobą. A mimo to nadal uważam, że Don Adriano nie jest całkiem uczciwy. Czemu tak mówisz? Kiedy powiedziałam mu, że Plutarko odsunął mnie od projektu, Don Adriano przyznał mu rację i udział w rozmowę. Czy to nie jest podejrzane? Dziwne na pewno. Przypomniało mi się, że mam kolejny problem. Jaki? Zbliża się audyt, o który poprosiłam Adriana. Przy Plotarku trudno nam będzie znaleźć coś, co pomogłoby temu Kosio. Kawajero, Tak, właśnie powiedziałam. Wcale nie. Ale nie martwmy się na zapas. I tak musimy jakoś pomóc chłonowi. Proszę. Zebranie już się zaczyna. Wszyscy czekają. Jedynie na lub mniszka nie uległaby tak atrakcyjnemu mężczyźnie jak ty. A ja nie jestem ani jedną, ani drugą. Może nie jestem księciem z bajki. Ale nie brakuje mi zalet i męskości. A mój głos działa na kobiety rozbrajająco. Ty też masz w sobie dużo uroku. Jednak wiem, że nic nie jest za darmo. Ile jesteś warta? Mów. To prawda. Wszystko ma swoją cenę, nawet przyjemność. Ale porozmawiajmy o tym w jakimś ustronnym i wygodniejszym miejscu. Rozumiem. Twoja pozycja w firmie nie jest pewna, więc. Wszyscy na Państwa czekają. Zebranie się zaczyna. Nie bardzo rozumiem, na czym ma polegać ten Twój interes. Dlaczego? Widziałam materacę. Po co Ci one? Emeterio. Nie nazywaj mnie tak. Tak masz na imię. Inne przedmioty także nie pasują do spa. Widać, że nigdy nie opuszczałaś tego swojego rancha. W Stanach ludzie są bardziej bezpośredni i bardziej nice. Ale co taka wieśniaczka jak ty może o tym wiedzieć? Przypilnuj interesu. Tylko żeby nic nie zginęło. Bo policzę się z tobą i z tą olbrzymką. Kto wie, co wy tam razem knujecie? Idę pomąkę. Pragnę Państwa poinformować, że nasz szef, pan Adriano Reyes, musiał udać się na bezterminowy urlop, przekazawszy mi wcześniej obowiązki prezesa firmy. Oto pełnomocnictwo, na mocy którego mogę podejmować decyzje. Rozdaj kopię. Gdzie jest Marcela Noriega? Ma kłopoty rodzinne. Przekażę jej wszystko. Ledwo co została dyrektorką nowego działu, a już wymiguje się od roboty. Dać im palec, a wezmą całą rękę. Ty ją zatrudniłaś? Nie, prawda? Więc nie zgrywaj tu szefowej. Renato i ja przekażemy Marceli wszystkie informacje. Mam nadzieję, że nigdy nie zachorujesz i nie będziesz musiała iść na zwolnienie. Widać, kto jest lojalny wobec firmy. Ja pracowałabym nawet z kolką nerkową.